Czy wszystko się dzieje źle?
Nie, bo musimy wejść do środka najpierw.
Dawaj light, idziemy.
Tutaj jest 15 stopni, idziemy.
To lecimy. A ja... Co to jest?
Możesz?
Jakaś pani?
Ale mamy 5 minut bez tego.
Jakiś pan.
Mamy 5 minut bez tego, żeby się rozstawić i tak dalej.
Chodźcie tutaj z termometrem.
Ja mam termometr, no.
Ja mam UV lamp.
I sprawdzajcie freezing temperature.
No, sprawdzam. Ale jeszcze nie ma ghosta.
Jesteś szczęśliwy tutaj? Nic nie wykryto. Na razie pusto. Co to za pokój? Aż mam ochotę pograć w prawdziwą fazmofobię.
Prawdziwa by była dużo lepsza.
Are you old?
Żebyśmy mogli się rozstawić.
Jesteś stary?
<laughs> Zagrajmy w jakiś horror w Robloxie po prostu. O, tu jest wejście. Coś jest.
Możemy po prostu w Spectre zagrać.
O.
I to będzie to samo.
Jak są tutaj jump.
Nie wiem.
A nie wiem.
Ta gra wygląda, jakby tu nic nie było.
No idziemy szukać dalej.
A, to jest pewnie, że jak położę kamerę... O! To mogę ją podnieść.
Uuu, lala. Lala.
Nie mogę jej podnieść. No to straciliśmy kamerę.
<laughs> Straciliśmy kamerę.
O, mam.
Tam coś słychać.
Dzieci słychać.
A nie, to light.
<laughs>
To jakaś
Tu wygląda, jakby tu coś miało być.
sala, no ten ziomal się rusza. Pewnie. Zamknięte skrzynki, nie mogę ich otworzyć.
Aha.
Ciekawe, co w nich jest.
Aha, okej. Tutaj jest 16 stopni. O, 15,5.
Było to zimno, idziemy po kurtki.
Jedno z najniższych.
Nie, bo to musimy poszukać poniżej zera.
Okulary, okulary, widzę okulary.
Imo albo będzie temperatura, albo EMF, a inaczej nie mamy nic co zrobić, dosłownie.
Ja mam lampę UV, więc mogę też niektóre rzeczy... Robin Madison, czy jesteś chłopakiem?
Nie działa.
Ej, patrz.
Czy jesteś chłopczykiem?
Tu jest strasznie.
Czyli na pewno duch nie będzie gadał.
Tu, patrzcie. Co się stało?
Twoja mama.
Nie mamy książki, nie? Masz książkę lewy?
Jaką?
Nie, ale była do wzięcia.
Jakie masz?
Ghost Writing.
O, masz, no. Dobra, to nie, bo na razie musimy znaleźć, gdzie on w ogóle siedzi. W jakim pokoju on się znajduje.
Tutaj prawdopodobnie nic nie ma.
Tutaj nic nie ma.
A tutaj?
To jest 17 stopni i EMF 1.
Nie działające światła.
No nie, gdzie on jest? Za duża ta mapa jest.
No, coś mi walnął w moje legs. Something sharps your legs. Tutaj musi być. Tu jest duch. Bo mi wyświetliło się na czacie. Something sharp struck your legs.
15 stopni i EMF 1.
Robinson, czy jesteś stary? Tu musi być ten duch.
15 stopni jest, to jest najmniejsza temperatura, jaka była.
A duch będzie miał ile stopni?
A EMF jaki jest? No poniżej zera powinien mieć, bo może nie mieć.
1.
Tu jest jakiś tajemniczy pokój, który jest bardzo straszny.
O.
Ty jesteś bardzo straszny.
O mój Boże, co to jest?
18 stopni.
Robinson.
EMF 1.
Zostałeś zabity.
Nie, to nie tu. Imo to nie będzie tu.
No nie! Co ty zrobiłeś?
No czemu wyszedłeś?
Czy ty nie umiesz czytać?
No co ty zrobiłeś?
Ale ty jesteś głupi.
Czy ty czytać nie umiesz?
No nie wierzę, no.
Nie, Poltergeist, Spirit Box, Ghost Orb, Fingerprints.
Co ty zrobiłeś?
No i co używaliśmy?
Znaleźliśmy obiektyw.
No i nie mieliśmy żadnej z tych rzeczy. Nie udało się jej znaleźć. Idziemy.
Zaczynamy. Trzeba znaleźć tego ducha i go zabić. Pusto, mały dom, będzie łatwo. Kim ty jest? Who are you? Z kim gadamy, panie Black?
To jest piwnica, tutaj mi się nie chce jeszcze.
O, wywaliło korki.
Gdzie są korki?
No w piwnicy najpewniej.
W Warszawie. A co, musimy je włączyć?
No. Znaczy nie musimy, ale no.
Tak, no to ja tam nie idę.
Grey Ghost Tales by Snake.
Znaczy przydałoby się, bo niektóre ghosty robią tak, że po prostu wyłączają światła.
Idę do piwnicy, zmierzam w dół.
Ty za tobą.
Skrzynki są zamknięte. W którym pokoju jesteś, panie Black?
Nie odpowiada.
Korki zaczęły z powrotem działać.
No już nie działają. O, działają.
Działają, działają.
Działają.
Naprawiliśmy elektrykę w domu. Kiera.
A jest tu jakieś, nie wiem, górne piętro?
Dobra. W tym nie.
A w piwnicy byłaś?
Nie.
Zobacz,
Nie bardzo się boję.
No to chodź do piwnicy.
tam to. Panie Black, jesteś przyjacielski?
A.
O, 15 stopni, 15 stopni mam.
Dobra, tam musi być. Duchu, pojaw się. Wiemy, że tu jesteś.
Tam dziwne dźwięki. Odpalmy się światełko.
16, 16, 18 stopni.
Źle postawiłeś kamerę.
Nie, dobra, patrzę się tam.
Postawiłem bardziej... Znaczy dobra, może być git.
Patrzę się tam.
Niech będzie.
Idziemy zobaczyć, czy jest tu duch. Ciwy, jak ty stąd wyszedłeś?
No przez drzwi.
Gdzie?
Jak ty stąd wyszedłeś? <laughs> Wszyscy. Szybko zabraliśmy, dobra.
Weźcie mnie stąd, weźcie mnie z tej kamery. What?
Nic się nie dzieje, nie ma żadnego ducha.
O.
Ty, mamy po 50 sanity już.
Co to znaczy?
Czyli, że już byliśmy tam w pokojach z duchem.
<laughs> Czemu my z nim gramy? On nic nie umie.
Czyli widzieliśmy już go.
Nie widzieliśmy, byliśmy w pokojach z nim, jak on robił rzeczy.
No nie. Dobra, to pilnujcie sanity, ja idę i zobaczymy. Albo chodź ze mną, Light,
No dobra.
To ja będę pilnował
bo ja się boję.
<laughs> Nie, nie, niech on idzie z tobą.
sanity.
No dobra, to chodź lewy.
Dobra, let's go.
Idź.
Ruszamy.
Powiem wam, jak będzie się zniżać. To znaczy, że tam gdzieś jest duch.
Jak będzie się bardzo zniżać.
No to znaczy, że gdzieś tam jest duch. Oho, siwemu już się zniżyło.
Dobra.
Samy do
Na jedno.
Wchodzę do pierwszego pokoju.
Powoli wam się zniża. Siwemu się znowu zniżyło. 15,5.
O!
Dzwoni.
O, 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 o! Gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie?
Idę stąd. Ja stąd idę.
Gdzie jest telefon?
Ja stąd idę.
Lewy, odbierz. Pizza przyszła.
No ale gdzie jest telefon?
Ty, lewy już jest na 33 stopni. 32. Jaki stopni? Procent.
Dobra, już przestała pizza dzwonić.
No kurde, jakiś pałac.
Ej, bo lewemu się dość szybko zniża.
Nie odebraliśmy.
Ludzie.
Siwy, masz 24% sanity. No i w kuchni nic nie ma. W takim małym domie nie możemy znaleźć ducha?
No właśnie.
Strasznie głupie to jest. Strasznie nie działa.
Najpewniej dlatego, że nie mamy dobrych rzeczy.
A można rozstawiać te kamery wszędzie i po prostu jakimś trafem znajdziemy?
Można.
O, o, o! Hunt jest, hunt jest, hunt jest.
Gdzie?
Hunt jest.
Gdzie?
Ktoś umrze, ktoś umrze.
Boże, biegnie do mnie!
Weź się, daj się złapać!
O nie.
No, i umarł, dobra.
Jezu. No i co?
Gdzie ty jesteś?
Umarłem.
Ty się...
Zabił mnie, czyli ten duch tu naprawdę jest.
I poltergeist. I zaznaczamy teraz ghosts. I poltergeist. Tak? Nie. Jak to się robi?
Nie. To nie będzie Spirit Box, to będzie Go... To ma być Ghost Writing.
No ghostwriting.
No to dawaj, zaznaczaj i zobaczymy.
No to jest niemożliwe.
Czekaj, nie, czekaj. Co robisz?
No i co?
Jak on się wrócił w ogóle?
No teraz wróciłem do...
Dobra, usuwamy ghostwriting, damy po prostu, że jest EMF5, bo może przegapiliśmy. Not possible. No co?
Potem mapa jest tragiczna, nikogo nie znaleźliśmy.
Phantom. Dobra, lecimy.
Tragedia.